Dzień dobry.
Cześć Mariusz, cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie wiem, czy wszyscy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Nie mamy żadnych doniesień, że ktoś się nie może podłączyć, także myślę, że wszyscy są. Szanowni Państwo, jako że jest godzina 9:30, otwieram posiedzenie 35. sesji Rady Miejskiej w Bytomiu w dniu 30 listopada. Na samym początku poproszę potwierdzić kworum. Pani radna Joanna Stępień, pan radny Piotr Patoń i pan radny Michał Napierała.
Jestem, panie przewodniczący. Problem ze sprzętem. Będę tak głosował. Spróbuję z komórki za chwilę, bo rozmawiam.
Jeszcze pan Piotr Patoń, nie wiem co jest. Momencik. Jeszcze poczekamy chwilę. Pan radny Marek Wilk i pani radna Maria Żyła. Jeszcze próbuję dodzwonić się do... Dziękuję. Mamy problem z połączeniem się z panem Piotrem Patoniem. Panie Piotrze, czy pan nas słyszy? To jest zapraszam do grupy. Ale czy tu jest na...
Tak, jestem. To
Halo?
502 617 335. Michał Napierała. Chodzi o Prusa 25.
Michał, wyłącz sobie mikrofon, Napierała.
Szanowni Państwo, jako że nie umiemy się połączyć z panem Piotrem Patoniem, to jest jedyny radny, który nie potwierdził kworum. Przechodzimy do punktu drugiego. Wnioski do porządku obrad. Czy są wnioski do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 22 łamane przez 316 przez 19 Rady Miejskiej w Bytomiu w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Bytomia na lata 2020-2046. Projekt uchwały na druku R 509. Przedstawi pani skarbnik.
Pan prezydent Michał Bieda będzie prezentował projekt niniejszej uchwały.
Dziękuję bardzo. Proszę pana Michała Biedę, zastępcę prezydenta miasta Bytomia, o przedstawieniu projektu uchwały na druku R 509.
Prosiłbym o Okay.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgodnie z zapowiedziami pana prezydenta przystępujemy do ostatniego etapu przejęcia sieci kanalizacji deszczowej do gminy. Tak jak zapowiadaliśmy, transakcja odbędzie się w następujący sposób. Pan prezydent podjął już uchwałę na walnym zgromadzeniu o obniżeniu kapitału zakładowego BPK. Z odszkodowania za to obniżenie udziałów, za umorzenie udziałów zostanie sfinansowany zakup zorganizowanej części przedsiębiorstwa. Ta infrastruktura została oczywiście wcześniej wyceniona. Odbyły się formalne negocjacje pomiędzy miastem a BPK. W tych negocjacjach ustalono kwotę odkupu na 110 246 000 złotych. Żeby pan prezydent mógł przeprowadzić postępowanie i podpisać umowę zakupu zorganizowanej części przedsiębiorstwa, w skład którego wejdzie sieć oraz pracownicy, którzy są przypisani do obsługi tej sieci, Potrzebne jest stosowne zabezpieczenie środków finansowych w wieloletniej prognozie finansowej. Ten zakup nastąpi, zapłata za to zorganizowaną część przedsiębiorstwa nastąpi w przyszłym roku i w przyszłym roku też BPK do gminy powinien przekazać środki za umorzone udziały. To jest pierwsza część tej uchwały. W drugiej części planujemy 375 tysięcy złotych jako wkład własny do zakupu dźwigu osobowego do windy w budynku numer 1 i w budynku numer 5 Szpitala Specjalistycznego numer 1. Jeżeli są pytania do tego procesu albo do tematu tej windy, to oczywiście bardzo proszę.
Dziękuję bardzo za przedstawienie projektu uchwały. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan radny Robert Drabus. Proszę bardzo, panie Robercie.
Tak, dziękuję bardzo, panie prezydencie, Wysoka Rado, panie przewodniczący, szanowni państwo. Panie prezydencie, bo to chyba do pana, panie prezydencie Bieda, będę kierował swoje zapytanie. A proszę powiedzieć, ile rocznie będzie kosztować utrzymanie tego przedsięwzięcia i czy w nowym projekcie budżetowym jest to już zaplanowane, to przejęcie? To jest jedno pytanie, później jak pan odpowie, pozwolę sobie zadać kolejne, już się zaraz zapiszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Odpowie zastępca prezydenta pan Michał Bieda.
Tak.
Panie Przewodniczący, Panie Radny, te koszty będą znacznie mniejsze, jeżeli chodzi o gminę. Spółka dzisiaj oczywiście płaci podatki od tej infrastruktury, ale też musi w swoim bilansie robić odpisy amortyzacyjne. Dzięki temu ruchowi koszty obsługi powinny spaść z około 10 milionów, które co roku BPK miał w stracie, do około 3-4 milionów. Jeszcze wszystko zależy od tego, jaka będzie opłata za zrzut wody do Wód Polskich. Natomiast całość powinna się zamknąć kwotą 3 do 4 milionów i takie środki w wysokości 3 milionów zostały w budżecie zabezpieczone.
Dziękuję bardzo.
Zarządu Dróg i Mostów, żeby być precyzyjnym.
Pan radny Robert Drabus.
Proszę bardzo, panie radny.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Mam też pytanie, bo z tego, co usłyszałem, to pan powiedział, panie prezydencie, że też część pracowników, którzy pracują teraz w BPK-u, a zajmują się właśnie tą częścią, czy oni, z tego co zrozumiałem, oni też zostaną jakby w cudzysłowie mówiąc przerzuceni do dalszej pracy przy tej kanalizacji? I proszę powiedzieć, a kto będzie tym zarządzał? Bo też słyszałem, nie wiem na ile są prawdą te pogłoski, że ma być utworzona spółka celowa zajmująca się obsługą kanalizacji. Czy jest to prawdą, panie prezydencie, czy to w zupełności zajmować się tym będzie MZDiM? A jeżeli MZDiM, to kto będzie nadzorował?
Dziękuję bardzo. Odpowiedzi udzieli pan Michał Bieda, zastępca prezydenta miasta.
Panie radny, zdecydowanie prostuję te informacje, one są zupełnie nieprawdziwe. Nie ma takich planów, żeby tworzyć jakąkolwiek dodatkową spółkę. Byłby to proces odwrotny od tego, który prowadzimy. My tą infrastrukturę wyciągamy ze spółki, żeby obniżyć koszty. No, tworzenie spółki byłoby procesem odwrotnym. Nie ma takich planów. Zarządzać w imieniu miasta tą siecią ma Miejski Zarząd Dróg i Mostów i on będzie zlecał faktyczne prace i gospodarowanie tą siecią Bytomskiemu Przedsiębiorstwu Komunalnemu w drodze in-house'u. Taki jest plan. Faktycznie tą sieć będzie nadal obsługiwał BPK, ale już bez tych kosztów amortyzacji i bez tych kosztów podatkowych. MZDiM będzie w drodze in-house'u zlecał tę pracę Bytomskiemu Przedsiębiorstwu Komunalnemu. Faktycznie planowane jest przeniesienie 4 etatów z BPK do MZDiM-u do obsługi tego procesu, czyli od strony przychodowej, od strony kosztowej obsługi tego zamówienia publicznego. Ostatecznie myślę, że tych etatów w MZDiM-ie będzie mniej. Żeby ten proces usprawnić, jeden z pracowników Zarządu Dróg i Mostów miał już w tym roku podzielony etat. Część etatu pracował w MZDiM-ie, część w BPK, właśnie po to, żeby ten proces przejmowania przeszedł tak płynnie, jak to jest tylko możliwe.
Dziękuję panu. Czy jeszcze ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Zamykam dyskusję i teraz będziemy głosować. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały, której treść została podjęta Której treść została przedstawiona na druku R509. Kto jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu?
Przepraszam, ja mam problem z głosowaniem.
Ja też.
Ja mam jakieś trzy opcje do wyboru.
Dokładnie, ja tak samo.
Jakiś przeciw i wstrzymuję się, nie wiem, co to jest.
Jak jest wyślij, to
Nie ma standardowego głosowania, tylko jest jakiś taki z wyborami opcji, także bardzo bym prosił o weryfikację.
Mi się wyświetliło, że pomyślnie oddałem 3 głosy za, przeciw i wstrzymuję się.
Czyli 9 w sumie.
Szanowni Państwo, jeszcze moment, bo jest jakiś problem techniczny.
Po wybraniu na przykład w pierwszej wersji za, w drugiej wersji przeciw, czyli wstrzymuję się przeciw i wstrzymuję się również przeciw, na nie da się wysłać głosowanie.
Szanowni Państwo, jesteśmy w trakcie głosowania. Tu jeszcze pojawił się wniosek formalny pana Roberta Rabusa. Nie wiem, na razie jest procedura głosowania po tej procedurze.
Panie Przewodniczący, chodziło mi o to, żeby może imienne zrobić głosowanie, to by chyba szybciej przebiegło.
Panie radny, już jesteśmy.
Już weszło.
Problem techniczny. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, której treść została przedstawiona na druku R509? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Wynik głosowania. 20 głosów za, 0 głosów przeciw, 4 głosy wstrzymujące. Uchwała otrzymuje numer 35 łamane przez 505 przez 20. Czy ktoś z... Szanowni Państwo, w związku z tym, że wyczerpaliśmy porządek obrad, zamykam posiedzenie 35. sesji Rady Miejskiej w Bytomiu w dniu 30 listopada.
Panie Przewodniczący,
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję radnym, dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj obsługiwali sesję Rady Miejskiej.
Panie Przewodniczący, można po głosowaniu jeszcze?
Można jeszcze po zamknięciu sesji. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja chciałem w imieniu pana prezydenta sprostować nieprawdziwe informacje, które pojawiają się w temacie elektrociepłowni Szombierki, a mają też związek z budżetem miasta. Po pierwsze, prawdą jest to, że pan prezydent wysłał pismo w sprawie odkupu EC Szombierki po cenie zakupu jej od Fortum. Ponadto w budżecie są zabezpieczone środki blisko 1 000 000 złotych na zakup nieruchomości. I taka transakcja może być przeprowadzona, więc informacje różnych portali informacyjnych, jakoby nie było tego pisma i nie było zabezpieczonych środków, są nieprawdą. Oczywiście formalne sprostowanie również zostanie wystosowane do tych podmiotów. Jeszcze korzystając z okazji w imieniu pana prezydenta i całego zarządu wszystkim Andrzejom, a szczególnie radnym Andrzejowi Wężykowi, Andrzejowi Kędzierzykowi, życzenia imieninowe. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Jako że zamknęliśmy już sesję, dziękuję jeszcze raz Państwu.